Witam, dzień dobry moi drodzy. Co dla wagi w miłości? Kolejne pół roku. Zaczynamy od singli. Zaczynamy od singli. Singiel waga, kolejne pół roku. Co tu dla singli na kolejne pół roku? Niech będzie tak. Najpierw karty pokazują, że zamienicie się z jakiejś znajomości. A potem będziecie za tą znajomością tęsknić. Potem karty pokazują, słuchajcie, że jakieś spełnienie i zadowolenie i coś fajnego przyjdzie, ale te karty, <laughs> wiecie, finalnie za pół roku mówią, że sami nie będziecie wiedzieli, czy chcecie tej znajomości, czy nie chcecie tej znajomości. Te karty pokazują mi tutaj, że wy się oddalacie od jakiejś znajomości. Po cichu. Nie wiecie, w ogóle powiem wam tak, od samego początku do samego końca wy nie wiecie, czy ta znajomość jakaś tam, która się moim zdaniem już jest w tej chwili w waszym życiu. Czy to jest grzechu warte, czy nie. Macie mętlik w głowie i za pół roku będziecie mieli to samo. Natomiast te karty pokazują, że będzie różnie. Najpierw się od tej relacji odsuwacie, potem karty pokazują, że ta osoba coś może tutaj zadziałać, coś zrobić. Potem karty pokazują, że tęsknicie, że nie możecie być razem, nie wiem, nie ma kontaktu. Potem znowu jest spełnienie. Wiecie co? No taki miszmasz uwagi u singla, że się w głowie nie mieści. Te karty pokazują, że na dzień dzisiejszy ta znajomość, którą jakąś gdzieś tam macie, to wy tak naprawdę zainwestowalibyście bardzo w tą znajomość, ale ta osoba nie chce. I wy się będziecie oddalać. Jakby. Dlaczego? No bo to są marzenia ściętej głowy, o czymś wspólnym, o czymś razem. Potem te karty pokazują tak, jakby ta osoba miała się do was odezwać. No i widzicie, dwie miłości mamy. Może być taka sytuacja, że ta osoba ma relację jakąś stałą. A wy się bardzo podobacie, więc się do was odzywa. No. I teraz tak. Odzywa się, ale z jakichś powodów wy nie chcecie tego przyjąć. Nie ma równowagi między wami. Potem karty pokazują, że znowu jest spełnienie, zadowolenie, bo wy walczyliście coś z tą osobą, moim zdaniem. Zawalczyliście o jakąś uwagę, o jakiś kontakt i tak dalej. I jesteście za pół roku będziecie w kontakcie z tą osobą, ale sami nie będziecie wiedzieli, czy to jest dla was dobre i czy złe. To tak jakbyście mieli czekać i sprawdzać, co się zadzieje dalej.
Romansowo mi tu się pokazuje, a wy romansu nie chcecie. Taka prawda. No, duży miszmasz dla wagi na kolejne pół roku, ale jest tutaj spełnienie, zadowolenie, bo zawalczycie o uwagę tej osoby i będziecie no, w bardzo dobrej energii. Ale tak karty pokazują, że jeżeli tu będzie między wami jakiś kontakt, to będziecie patrzyli, obserwowali co dalej, bo wy nie jesteście, nie, wy tutaj do romansu się nie nadajecie. Tyle dla wagi singla. Pary, związki. Zobaczymy pary, związki. Waga. Pary i związki. Kolejne pół roku. Wiecie, z punktu osoby, która robi te, wiecie, wszystkie czytania i rozmawia dużo z ludźmi, no tu taka trochę też pokręcona sytuacja dla wagi. Dlaczego? Waga odwraca się od, nie wiem, od jakiegoś świętowania, od jakiegoś zadowolenia. Waga na dzień dzisiejszy mogłabym powiedzieć, że jeżeli jest w jakiejś relacji i tak dalej, to ona się poświęca bardziej pracy, jakimś zajęciom niż tej relacji. Dlaczego tak jest? Dlatego, że moim zdaniem waga ciągle czeka. Albo na tą osobę, z którą jesteście, a może tu karty pokazują, że czekacie na całkiem kogoś innego. Te karty mówią o jakimś oddaleniu się od uczuć. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, to karty mówią, że wy się oddalicie, ale nie odejdziecie. Na kolejne pół roku tak to się pokazuje dla wagi. Dlaczego wy się odwracacie od jakiegoś świętowania? Bo przy tym świętowaniu, może wy się odwracacie od jakichś trójkątów, przy tym świętowaniu właśnie nie ma w ogóle równowagi. Chcielibyście zmian. Być może w tej swojej znajomości i relacji. Zajmujecie się w ogóle, waga się bardzo zajmuje pracą, jakimiś swoimi obowiązkami, to wam daje moc, bo z osobą, z którą jesteście, to tak jakbyście się ciągle ścierali. Może być taka sytuacja, że albo ciągle na tą osobę czekacie, ona podchodzi w jakiś taki swobodny sposób tutaj do tej waszej relacji, albo się ciągle ścieracie, czekacie na nią, albo wy czekacie całkiem na kogoś innego.
No waga to raczej chyba czeka na kogoś innego, będąc w relacji. Ktoś jakby chyba zawrócił w głowie. Wadze. Ale waga czeka, aż coś się wydarzy, coś się zadzieje. Waga uważa, że jest w trudnej relacji, której ma dosyć. Za pół roku nie, tak za 3 miesiące. W połowie tego czasu, tak jakby waga stwierdziła, że jest jej trudno, jest jej ciężko w tej relacji, ona ma dosyć. Będziecie mieli no, niezły orzech do zgryzienia, ponieważ ta znajomość, tam gdzieś poznaliście jakąś osobę. To jest takie mega przyciąganie z jakąś osobą, słuchajcie. I dla was to dobrze by rokowało na przyszłość, ale sami nie wiecie, co robić. Jeżeli jesteście w jakiejś właśnie relacji, związku, coś takiego, te karty pokazują, że się odsuniecie. Nie odejdziecie, odsuniecie, ale zaczynacie stawiać warunki w tej swojej relacji, w tym swoim związku. Dlaczego? Dlatego, że tu karty pokazują, że sami nie wiecie, co jest dla was dobre. Macie wiele dróg, wiele ścieżek w życiu. Zaczynacie w tej swojej relacji, w związku zaczynacie jakby zaznaczać bardzo granice. Nie odchodzicie, ale odsuwacie się od tej osoby stałej. Jaka rada dla wagi na te związki tutaj? Zobaczymy, co to za rada w ogóle dla was. O Boże. Wy się boicie braku. Wy się boicie tego, że będziecie musieli, nie wiem, może jeżeli tu faktycznie jest ktoś, z kim jesteście zainteresowani gdzieś na zewnątrz, boicie się, że jak wybierzecie tą ścieżkę, to może coś pójść nie tak i zostaniecie, albo będziecie musieli rywalizować o tą osobę w jakiś sposób. Natomiast wam powiem szczerze, że rada jest taka, żeby wziąć te przeczucia bardzo pod uwagę, bo one są bardzo trafne. Te karty mówią również o tym, żeby te pół roku, które się pokazuje, raczej nie wierzyć w plotki i w pomówienia. Na przykład, jeżeli ta osoba wam się podoba, to żeby nie wierzyć w to, że ta osoba, nie wiem, jakiekolwiek informacje do was dotrą, to żeby nie zawierzać jakby swojego losu. Albo no, nie brać pod uwagę tego, co mówią ludzie tutaj. To jest więcej osób może być zamieszanych. I teraz wy się obawiacie braku, że przyjdzie wam rywalizować o tą osobę, że coś pójdzie nie tak. Te karty mówią, żebyście zaufali swoim przeczuciom, bo może tak się wydarzyć. Tyle dla wagi.